Cześć! Witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem rozpoczynającym nową serię na moim kanale, czyli ulubieńców. Mam nadzieję, że uda mi się co miesiąc update'ować ją i wstawiać Wam nowe filmiki. W każdym filmiku będę starała się zawrzeć 5 kategorii, w których będę starała się znajdować po jednym ulubieńcu. Tych 5 kategorii to 1. Kosmetyki. Na początku na pewno nie znajdziecie u mnie kosmetyków kolorowych, ponieważ ja nie wykonuję make-upu, no a więc takich nie używam i nie mam czego Wam polecić. Ale na pewno znajdą się kosmetyki pielęgnacyjne. 2. Jedzenie i picie. Uwielbiam jeść i pić i co miesiąc zazwyczaj znajduje się coś fajnego, co po prostu mogę Wam polecić. 3. Muzyka, ponieważ towarzyszy mi ona cały czas. Uwielbiam słuchać muzyki i zawsze mi w ucho wpadają jakieś utwory. 4. To kategoria gadżety i rzeczy, które na przykład odkryłam w danym miesiącu albo mi ułatwiły życie w poprzednich dniach. 5. To wydarzenie, moment lub dzień, które były specjalne albo jakieś wyjątkowe dla mnie, które coś zmieniły w moim życiu. No i oczywiście, jak już mówiłam, będę starała się rozszerzać o jakieś inne kategorie moich ulubieńców, no ale te 5 kategorii będą jakby podstawą moich filmików. Mam nadzieję, że taka seria Wam się spodoba. Jeżeli tak, dajcie łapki w górę, aby mnie zmotywować i dać mi znać, że na pewno chcecie kolejne filmiki. A ja już nie przedłużam, bo nie chcę, żeby ten filmik był za długi. A więc jeżeli jesteście ciekawi, jakich ulubieńców wakacji mam, to zapraszam do oglądania. Ok, a więc pierwsza kategoria to kosmetyki i z kosmetyków mam Wam do polecenia 4 rzeczy. Mój pierwszy ulubieniec to balsam do ust, czyli EOS. Ja uwielbiam te balsamy, są świetne, bardzo dobrze nawilżają moje usta i przede wszystkim mają wspaniały smak i zapach, co powoduje, że chętnie używam właśnie balsamów do ust, bo kiedyś miałam osobiście z tym problem. Zawsze miałam mega spierzchnięte i suche usta, bo balsamy generalnie mają sztuczny smak albo w ogóle nie mają smaku, a te balsamy są po prostu świetne, ale w wakacje moim ulubieńcem był EOS o smaku i zapachu Sweet Mint. Zdecydowanie wygrał i chyba to jest mój najulubieńszy zapach i smak, bo uwielbiam smak mięty, bardzo ją lubię i jeszcze dodatkową rzeczą w tym balsamie jest mentol. Prawdopodobnie jest zawarty w składzie mentol, który powoduje fajne uczucie chłodzenia na ustach. No a w gorące, upalne dni w wakacje no to było naprawdę coś fajnego. Mój kolejny ulubieniec to żel do mycia twarzy z Garniera. Jest on do cery mieszanej, tłustej z niedoskonałościami, czyli coś dla mnie, bo taką mam właśnie cerę. Ma on ekstrakt z eukaliptusa, cynku i kwasu salicylowego.
I producent mówi, że ma usuwać nadmiar sebum i zanieczyszczenia i widocznie zwężać pory. Co ja mogę powiedzieć o tym żelu? Jest on świetny, bardzo głęboko i mocno oczyszcza skórę i jak umyję twarz tym żelem, to czuję, że moja twarz po prostu oddycha i jest taka czyściutka, nie ma żadnych zanieczyszczeń, no po prostu jest świetna i chcę się po prostu dotykać po twarzy, bo mam tak ładną cerę, skórę. I czy zwęża pory? Nie wiem, nie jestem dermatologiem, nie wiem, jak wyglądają zwężone, a rozszerzone pory, ale zdecydowanie moja skóra jest w dobrej kondycji po używaniu tego żelu. Ja nim myję twarz tylko wieczorem, ale i tak mi się świetnie sprawdza. Ma on 200 ml, czyli więcej niż mój ulubiony żel z Nivei i ma również pompkę. I powiem tak, ten żel przebił formułą i opakowaniem mój ulubiony właśnie żel z Nivei. Mój kolejny ulubieniec, którego zabrałam do Bułgarii na mój wyjazd, to balsam do ciała pod prysznic z Nivei. Jest tutaj mój o zapachu Cocoa and Milk. Bardzo ładnie pachniał w całej łazience. Pachniało pięknie po wzięciu prysznica i użyciu tego właśnie balsamu. Tak samo skóra ładnie pachniała, a przy okazji była bardzo ładnie nawilżona, bardzo ładnie wyglądała, przede wszystkim zdrowo i świetnie się go używa, bardzo go polubiłam, bo jest bardzo prosty w użyciu i bardzo praktyczny. Jeżeli na przykład bierzecie prysznic rano, a macie tendencję do suchej skóry na ciele, to serdecznie Wam polecam ten balsam, bo wystarczy, że umyjecie ciało żelem, nałożycie ten balsam, ładnie go rozsmarujecie, zmyjecie nadmiar wodą, wytrzycie się ręcznikiem i Wasza skóra jest piękna, błyszcząca, bardzo ładnie nawilżona, a nic się nie brudzi, nie musicie czekać, aż balsam się wchłonie. A jest to dla mnie wręcz zbawienie, bo ja nienawidzę się balsamować, używać żadnych kremów, balsamów, maseł do ciała, a więc coś dla mnie. I mój czwarty ulubieniec kosmetyczny to olejek do opalania z Nivei z filtrem SPF 6. Bardzo go polubiłam, zabrałam właśnie go również na wyjazd do Bułgarii. Możecie się zdziwić, że dlaczego zabrałam na wyjazd do Bułgarii, gdzie jest mega duże słońce, tylko filtr z szóstką. Ale ja mam taką karnację, że ja się nie spalam. Na przykład w Polsce nad Bałtykiem nigdy się nie smarowałam kremami z filtrem i nigdy się nie spaliłam. A w Bułgarii używam tylko szóstkę i mam piękną, bardzo ładną, brązowo-złocistą opaleniznę. I co mogę powiedzieć o tym olejku? Fajnie się go stosowało, bardzo ładnie się rozprowadzał na skórze, skóra ładnie się błyszczała w słońcu.
Nie spaliłam się, ale to jest też spowodowane moją karnacją na pewno. Fajnie też utrwalił ten olejek opaleniznę, skóra mi w ogóle nie zeszła do tej pory, co prawda nie używałam peelingu, żeby zostawić jeszcze moją opaleniznę, ale jeżeli macie podobną karnację do mojej i jeszcze gdzieś się wybieracie na wakacje albo coś szukacie na następny rok, to serdecznie Wam polecam ten olejek. Albo nawet jeżeli w Warszawie chodzicie po mieście i jest słońce, a macie właśnie karnację taką, gdzie się spalacie, a nie chcecie kłaść filtrów 30 albo 50 na co dzień, to serdecznie Wam polecam ten olejek. Druga kategoria, czyli jedzenie i picie. W tym miesiącu zdecydowanie polubiłam jeść musli i granole. Zawsze sobie na przykład drugie śniadanie albo tak jakby podwieczorek robiłam sobie takie miseczki musli, jak ja to mówię. Czyli składała się taka miseczka z jogurtu, płatek owsianych albo granoli i owoców. Również używałam różnych dodatków w postaci nasion, na przykład słonecznika, rodzynek, wiórków kokosowych i były po prostu przepyszne, pożywne i na pewno zdrowe. Jadłam takie miseczki dosyć często w tym miesiącu wraz z moją siostrą, polubiłyśmy to i jeżeli chcecie jakieś przekąski zdrowe, takie lekkie, to serdecznie Wam właśnie takie coś polecam. Drugi ulubieniec jedzeniowy to zdecydowanie pancake'i i placuszki bananowe. Jeżeli chcecie przepis na placuszki bananowe, to serdecznie Was zapraszam do mojego filmiku 4-letnie przepisy. Tutaj macie adnotację i link na dole do filmiku, bo zrobiłam właśnie filmik jako pierwszy mój na kanał. I bardzo polubiłam takie właśnie placuszki, bo są lekkie, proste w wykonaniu, a na pewno bardzo fajne jako przekąska właśnie też na drugie śniadanie albo na przykład kolację, jeżeli ktoś nie lubi jakoś ciężko jeść, a więc polecam Wam też takie placuszki. A z napojów mam dwa ulubione napoje w tym miesiącu. Jest to na pewno woda z cytryną i miętą i jeszcze ewentualnie kostki lodu do tego. Jest to przepyszny, orzeźwiający napój, od razu mi się kojarzy z wakacjami. Przepis na niego jest również w tym filmiku, co robiłam placuszki bananowe. I na przykład wzięłam ten sobie napój pierwszego dnia w piątek do szkoły, żeby sobie jeszcze tak przypominać wakacje i nie myśleć tak bardzo o tej szkole. Drugi mój napój ulubiony to była mrożona herbata albo taka mięta mrożona. Że po prostu parzyłam herbatę, studziłam ją, dodawałam na przykład kostki lodu. To też jest bardzo fajny, orzeźwiający napój i jest zdecydowanie zdrowszy od Liptona albo Nestea, bo po prostu nie ma tam tyle cukru, co w tych napojach. Ok, teraz czas na muzykę. Mam nadzieję, że Was w tej kategorii nie zanudzę. Mam Wam tyle piosenek do polecenia, nie mogłam w ogóle się streścić. Mam Wam tyle do powiedzenia, a i tak to jest taka mała, mała część moich ulubionych piosenek, ale no stwierdziłam, że Was tu zanudzę, jeżeli wszystkie moje ulubione Wam polecę. Mam tu listę, więc wybaczcie, że będę spoglądać, ale bym nie zapamiętała tego wszystkiego.
A więc pierwsza piosenka, którą najczęściej słuchałam w te wakacje, to Kungs and Cookin' on 3 Burners pod tytułem This Girl. Druga piosenka jest wykonawcy Galantis pod tytułem No Money. Kolejna moja ulubiona piosenka w te wakacje to 99 Souls feat. Destiny's Child and Brandy pod tytułem This Girl Is Mine. Moja kolejna ulubiona piosenka jest od Calvina Harrisa i Rihanny pod tytułem This Is What You Came For.
And everybody's watching her, but she's looking at you.
Kolejna piosenka jest Duke'a Dumonta, mam nadzieję, że dobrze przeczytałam, a piosenka jest pod tytułem Ocean Drive.
Don't say a word while we dance with the devil. You brought a fire to a world so cold.
I kolejny utwór jest od Desiignera pod tytułem Panda. Wiem, troszeczkę odbiega od stylu piosenek poprzednich, ale bardzo mi się spodobała ta piosenka i bardzo chętnie ją słuchałam.
Man on the macho like Randy. The chopper go out to for granted. This nigga pull up your bandit. Hope you killers understand me. I got broads in Atlanta. Twisted the lean in the family.
Teraz mam do polecenia Wam dwóch wykonawców polskich, bo stwierdzam, że dużo osób nie słucha wykonawców polskich i są oni po prostu niedoceniani. A więc w tym miesiącu, w tych ostatnich dwóch miesiącach wakacje, najczęściej słuchałam piosenki od Natalii Nykiel Error. Po prostu refren, wykułam się na blachę i cały czas śpiewałam tą piosenkę, jeżeli na przykład leciała w radiu albo puszczałam sobie na komputerze. Po prostu uwielbiam tą piosenkę. Tak jak w zeszłym roku Bądź dużym chłopcem.
Światła tworzą korytarze, prowadzą znowu w poprzek zdarzeń. W tym dymie ginie
Drugi polski wykonawca to Taco Hemingway. Bardzo mi się spodobała te trzy jego piosenki. Tak naprawdę znam go z polecenia mojej siostry i jestem wdzięczna, że mi o nim powiedziała, bo jego piosenki są po prostu bombą. Zakochałam się w nich i tak chętnie ich słuchałam, mimo że to nie jest taki jakby mój styl piosenek, który zazwyczaj słucham, to i tak je uwielbiam, są po prostu świetne. Mam Wam do polecenia trzy piosenki. Pierwsza to 6-0.
Początek miesiąca to grosze, koniec miesiąca to łomże. Mama pyta, czy chcę jakiś przelew, mówię bardzo proszę. 6-0, chciałbym kiedyś zrobić 6-0. Barman pyta mnie, czy polać jeszcze.
Kolejna piosenka pod tytułem Następna stacja.
Stacja.
Litr wina i pół wódki i sześć szlugów, byś palił i snuł smutki.
Następna stacja.
Litr wódki i pół wina, koniec lipca, za chwilę już znów.
No i trzecia, najnowsza piosenka jest pod tytułem Deszcz na betonie. Okej, wyszliśmy z kategorii muzyki, mam nadzieję, że Was za bardzo nie zanudziłam. Teraz kategoria gadżety i gadżetami wakacji są dwie rzeczy. Na pewno moja lustrzanka, którą teraz <laughs> nagrywam. Po prostu się w niej zakochałam w połączeniu z tym obiektywem, który mam. Po prostu jest mistrzostwo. Są tak piękne zdjęcia i tak super filmy, tak mi się podoba ta jakość. Po prostu zakochałam się w tym aparacie. To jest moja pierwsza lustrzanka i nigdy wcześniej tak naprawdę tak na dłużej nie miałam lustrzanki w ręku. Może raz miałam, bo robiłam komuś zdjęcia, ale wiecie, to nie jest to samo. I po prostu uwielbiam tą lustrzankę. To jest Canon EOS 80D. Tak, to jest ta najnowsza lustrzanka od Canona. I druga rzecz to jest statyw, na którym nagrywam. Jak go kupowałam, sugerowałam się tak naprawdę ceną. Bardzo się nie znałam na statywach, byłam tak naprawdę w jakby dziedzinie takiego sprzętu, byłam kompletnym lajkiem, nie wiedziałam tak naprawdę, jaki statyw zamówić. I zamówiłam po prostu, bo był tani, nawet w porównaniu do innych statywów i był spoko w wysokości, jak na to, co ja nagrywam. Ale jak go zobaczyłam, otworzyłam, to się po prostu w nim zakochałam, ile on ma funkcji, opcji wysokości i tak dalej. Po prostu kocham go. To jest Camrock TC70. Uwielbiam go. Dobra, teraz czas na kategorię wydarzenia. Pierwszy ulubieniec to jest na pewno YouTube, czyli to, że założyłam kanał, wypuściłam pierwszy filmik. Po prostu, ach, no, jestem tak z siebie dumna, że się odważyłam i że taki sukces już odniosłam. Po prostu jestem w siódmym niebie i jeszcze chciałabym Wam podziękować za to, że już Was jest tyle, za to, że komentujecie moje filmiki, dajecie mi łapki w górę, tak chętnie oglądacie i że Was jest tyle, że tyle Was subskrybuje mój kanał, że wiem, że aż tyle osób chce mnie chętnie, regularnie oglądać. To jest tak wspaniałe uczucie, nie umiem tego opisać słowami. Po prostu nie wiem, jak Wam się odwdzięczyć. No i drugie wydarzenie to mój pierwszy lot samolotem i wylot za granicę do Bułgarii. To było coś niezwykłego i na pewno chcę więcej latać samolotami. Jest to świetne uczucie, uwielbiam to, zakochałam się od pierwszego lotu. No super jest to. No i kategoria szósta, dodatek ode mnie, to jest kategoria ubrań.
Ponieważ byłam w Bułgarii, no to musiałam sobie kupić nowy strój, bo nie miałam bikini. Nigdy nie miałam stroju dwuczęściowego, zawsze miałam jednoczęściowy, no bo ja pływam sportowo, a na wakacjach nad Bałtykiem to też nosiłam jednoczęściowy, bo nie czułam potrzeby. No ale jak ja leciałam do tej Bułgarii, no to stwierdziłam, kurczę, no tam będzie takie słońce, chcę sobie opalić w końcu brzuch ładniej, mieć ładnie opalone ciało, a więc stwierdziłam, że kupię sobie bikini i kupiłam dwie góry i jeden dół i najczęściej nosiłam jeden taki zestaw i w nim się po prostu zakochałam i właśnie mam Wam go do polecenia, jeżeli jeszcze wybieracie się na wakacje, to sprawdźcie to w Decathlonie, bo ja kupowałam ten zestaw w Decathlonie. A więc góra wygląda tak. Jest bardzo ładna w kolorach takich właśnie różowym, pomarańczowym, białym, czarnym. Z tyłu jest ramionczka ma na krzyż. Zobaczcie, że to jest ciężkie do pokazania. Bardzo ładny strój, wygodny przede wszystkim, fajnie się w nim pływało, w ogóle nic się nie zsuwał. A dół od kostiumu wygląda tak, przepraszam, to są takie sznurki od góry, a więc one będą tu zwisały. To jest zwykły czarny dół, zwykłe czarne kąpielówki, bardzo ładne, ładnie wyglądają na ciele, bardzo ładnie się układają i przede wszystkim są zabudowane, są wysokie, a więc nic Wam nie spada. I dla dziewczyn, które chcą mieć bardzo ładne, ale też wygodny dół od kostiumu, to też sprawdźcie ten. Co prawda to jest niebieski napis, ale pomińmy ten fakt, go nie widać. Sznurków też, a jest czarny, pasuje. Ale bardzo fajny zestaw. Cieszę się, że właśnie ten kupiłam. Nie był on bardzo drogi, a świetnie się sprawdził. I drugie ubranie, które mam Wam do polecenia, to są shorty. Shorty z H&M-u, H&M-u, jak to mówi, ja zazwyczaj mówię H&M-u, H&M-u. Są to właśnie takie shorty. One są zwykłe, jeansowe, ładne. One tutaj na przodzie, na udach mają takie trochę jakby bardziej wytarty materiał specjalnie. Są podwijane, są z wysokim stanem, a więc dla dziewczyn, które noszą crop topy albo po prostu wolą spodnie z wysokim stanem, to Wam polecam. Jak kupowałam te spodnie, w ogóle na to nie zwróciłam uwagi, ale je przymierzyłam i się zakochałam. Są tak wygodne, a tak ładnie wyglądają na nogach i właśnie w wakacje je najczęściej nosiłam. Do wielu bluzek pasują, bo są takie uniwersalne, bardzo ładny, fajny, jasny jeans. Z tyłu mają dwie kieszonki, mają suwak i guzik w kolorze rose gold, czyli coś na topie. Jeżeli jeszcze są w H&M-ie, H&M-ie i jeżeli jesteście zaciekawione takimi właśnie spodenkami, to Wam serdecznie polecam. Wpadajcie do H&M-u i sprawdźcie, bo naprawdę są świetne. Raz już były w praniu i nadal wyglądają jak nowe i wszystko ładnie się prezentuje.
Od żelazka nic się nie zepsuło, a więc naprawdę dobrej jakości shorty. Okej, i to już wszyscy ulubieńcy. Mam nadzieję, że taka seria w moim wydaniu Wam się spodoba. Jeżeli tak, dajcie łapki w górę, aby mnie zmotywować do nagrywania kolejnych filmów. Piszcie w komentarzach, czy chcecie właśnie kolejnych ulubieńców, albo co chcecie w nich widzieć. Może mam trochę zmienić tą serię. Oczywiście na dole są również podlinkowane wszystkie moje media społecznościowe, tak jak w każdym filmie. Zapraszam Was na mojego Facebooka, Instagrama i Snapchata, jeżeli jeszcze mnie tam nie obserwujecie, bo oczywiście się pojawiają tam różne rzeczy związane z filmikami, albo nie tylko. Okej, a więc to już wszystko w tym filmie. Ja już dalej nie gadam, bo pewnie ten filmik i tak jest długi, wybaczcie. A więc ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!